Hej, z tej strony montażysta forexyestrader. Zapraszam do obejrzenia pierwszej części skrótu z wyjątkowego webinaru prowadzonego przez Piotrka, jednego z kursantów kursu mentoringowego dostępnego na forexyestrader.pl. Piotr w kilka miesięcy opanował trading na wysokim poziomie. Na webinarach z naszym kursantem dowiecie się, na jakie problemy natrafiają początkujący traderzy, jakie błędy popełniają i jak je rozwiązać. Zostań na dłużej, aby nie przegapić kolejnych spotkań z naszymi kursantami.
Osoby, które mnie nie znają, to się przedstawię. Piotr Barszczak. Na prośbę Michała zgodziłem się poprowadzić parę zajęć takich bardziej praktycznych, praktyczne podejście do zagrań, do rynku. To sobie radzić z tak zwanym overtradingiem. Powiem tak, jeżeli ktoś myśli, że siedzenie przed monitorem, śledzenie wykresów od rana do wieczora sprawi, że będzie miał więcej transakcji, że będzie miał lepsze transakcje, no to tak jest nie do końca. Bowiem są badania, które pokazują, że po 3-4 godzinach trader zaczyna tracić koncentrację. W moim przypadku pomogła zmiana interwału na wyższy, więc przejście na wykres 30-minutowy, H1 czy nie daj Boże H4, dla mnie to była cała wieczność, ale wierzcie mi, mi to pomogło. Tak, mamy tutaj typowe schodki, więc jak najbardziej jest zatrzymanie, środowisko jest bardzo ładne, wyjście też całkiem przyzwoite, więc jak najbardziej można to potraktować jako P6. No tu mamy bardzo, bardzo ładny pattern numer 1, jest strefa wsparcia oporów jak najbardziej fajnie zaznaczona, wybicie, ładna dynamika, środowisko bardzo ładne, pattern i wyjście również w dół bardzo ładne. No super, super zagranie, gratuluję. Pozycje są otwierane transzowo, to jest to, co niedźwiadki lubią najbardziej. No idealne zagranie. Powiem tak, pierwotny stop loss powinien być troszeczkę wyżej, czyli tu całkiem nad patternem lub nad tym testem. Myślę, że pierwszy stop loss w momencie otwarcia zadania mógł być trochę wyżej, natomiast w tej chwili, jak widzimy, jak rynek się rozwija, w tym momencie trader przesuwa stop loss w kierunku zysku. Ja również stosuję podobne zasady. Jest dynamika, pattern P1, ładne werwanie ceny po pattern. Zobaczcie, to co jest charakterystyczne tutaj, to jest wykres 4-godzinowy. Minęło pół godziny, ponieważ to jest czas do zamknięcia świecy, a mamy już świecę, która mniej więcej ma połowę tego, co całe 4 godziny. Czyli widzimy, że ta dynamika fajnie przyspiesza. Autor tego trade'u i tego screena napisał piękne wybicie z flagi, niestety stop nie wstrzymał. Dobrze, jak najbardziej, tylko zobaczcie, kochani, flaga jest, ale na tym wykresie dla mnie to jest potężny trend spadkowy. Zajmuje to prawie cały wykres i zobaczcie, tu jest dołek, ten dołek jest niższy. De facto można powiedzieć, że w M5 nastąpiła zmiana trendu, ale to jest M5. Jeżeli gramy na M5, to troszkę ciężko definiować trend na M5. Jeżeli się wrócimy, to widzimy ewidentnie, że mamy już rozwijający się trend wzrostowy. Jeżeli zagrał w tym miejscu w oparciu o flagę, właśnie piszecie, że stop loss powinien być pod ostatnim dołkiem, to ja nazwę to inaczej, nie tyle pod ostatnim dołkiem, co pod patternem, czyli stop loss powinien być w tym miejscu. 2, 3, 4 pipsy, w zależności od tego, jaki spread mamy na walorze.
Zagranie, tak jak powiedziałem, na wykresie M15, dla mnie istotne przed tym zagraniem, które już tutaj było. Trend mamy wyraźnie wzrostowy, jak najbardziej. Ja zauważyłem coś takiego. Tak, tak, tak. Czyli na H1 mamy tak zwany zygzak, który jest jednym z elementów, które Michał nazywa zmianą trendu z definicji. To skłoniło mnie do tego, że mogę rozpatrywać zagrania w kierunku spadku. Ten zygzak, który rysowałem, to jest w tym miejscu. Mamy narysowane też coś takiego, co się nazywa tak zwaną kopułą. To jest też jeden z elementów, które mogą świadczyć o zmianie trendu. Jeżeli chodzi o takie ogólne podejście do trendu, powiem w ten sposób. Każdy z Was powinien sobie w jakiś sposób wyrobić to pojęcie trendu, ponieważ trudno się trzymać zasad. Mam na myśli to, że jest coś albo białe, albo czarne. No nie do końca tak jest. Na rynkach nie zawsze coś można wprost powiedzieć, że gram tylko, tylko na wzrosty, ponieważ na D1 mam trend wzrostowy. No dobrze, to jest też kwestia tego, na jakim interwale otwierasz pozycję. Jeżeli otwierasz pozycję na H4, H1, czy no nawet M30, no okej, natomiast jeżeli grasz na niższych interwałach, no to niekoniecznie ten trend główny jest właściwy. To jest też istotne, żeby nie otwierać pozycji przed albo na. Poczekajmy, aż ten rynek wybije się powyżej ważnej linii wsparcia oporu. To jest istotne naprawdę. Dane makroekonomiczne to chyba wszyscy wiemy, a jeżeli nie wiemy, to się dowiemy, czy z nagrań, czy Michał na pewno wiele razy o tym będzie mówił, żeby zwracać uwagę na dane makroekonomiczne. Jeżeli ktoś gra na wykresach dziennych, to te dane nie mają aż tak wielkiego znaczenia, jak w przypadku gry na wykresach M30 czy nawet mniejszych. Niezwracanie uwagi na dane, grając na wykresie M5, M15, to jest, powiem, samobójstwo. Tylko tyle powiem w temacie.